Cześć, witajcie na kanale drużyny Feeder Fans. Mamy już pierwszą połowę grudnia, e, dokładnie kilka dni po Mikołajkach, a my z Krzyśkiem postanowiliśmy powędkować na komercji, ponieważ pogoda nam aktualnie na to pozwala.
Korzystając z okazji, e, dzisiaj chcieliśmy połowić z Marcinem troszeczkę w inny sposób. Większość osób, która wybiera się zawsze na komercję, e, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach używa metody. My chcemy dzisiaj spróbować e, troszeczkę innego sposobu, ze względu na to, że mamy grudzień. E, woda już jest zimna i ryby inaczej trochę reagują na pobieranie pokarmu. E, chcieliśmy wykorzystać typowo zimowe wędkowanie. W moim przypadku e, dzisiaj chciałbym użyć Maggot Feedera, czyli koszyk do robaków. Tutaj akurat e, jest to koszyk Prestona z systemu I C S o gramaturze trzydzieści gram, e, duży, w rozmiarze large. E, z tego względu go używam dzisiaj na początku większego, później prze-, przerzucę się na mniejszy, e, bo chcę trochę tych robaków podać, e, liczmy, e, do tej wody w, w ten dystans, który tam sobie powiedzmy znajdę, który zaplanuję. I z czasem podam trochę robaków, e, żywych, ale może spróbuję martwych też. No i oczywiście na haku żywe lub martwe robaki. Jeżeli to nie będzie się sprawdzało, no to spróbuję założyć może je-, jakąś rosówkę albo jakąś kukurydzę, żeby zobaczyć, e, jakie będą efekty tego łowienia. E, do dzisiejszego łowienia u-, użyję dwóch zestawów. Pierwszy jest to wędka dwunastostopowa trzy sześć metra do sześćdziesięciu gram. Tu akurat w moim przydaniu jest, y, wydaniu jest to Signature Pro od Mavera. Do tego użyję ko-, kowrotek Baitrunner X R E O cztery tysiące, żyłka główna nawinięta zero dwadzieścia dwa Shimano Technium.
E, jeżeli chodzi o przypony, to w większości będą to dziesiątki e, z hakami małymi osiemnaście lub rozmiar szesnaście. Natomiast w czasie łowienia, jeżeli okaże się, że te ryby nie będą dobrze pobierały pokarmu, spróbuję ten przypon wydłużyć maksymalnie do pół metra i zobaczyć, co się będzie działo. To jest akurat zestaw pod dalsze odległości, natomiast wykorzystam jeszcze do bliższego łowienia wędkę krótszą. Tu jest dziesięć sześć stopy, krótki kij trzy piętnaście do łowienia na bliższe dystanse. On jest bardzo delikatny, ma ciężar wyrzutu do czterdziestu gram maksymalnie. Kowrotek taki sam, żyłka taka sama, koszyczki te same. No i zobaczymy, ustalimy sobie e, dwa dystanse, jeden bliższy, drugi krótszy. No i w czasie łowienia no, okaże się, czy ta ryba będzie żerowała bliżej, a może dalej. Zobaczymy. Więc ja powoli przychodzę do łowienia, a teraz oddaję słowo Marcinowi.
Drugim alternatywnym sposobem, e, bo tak Krzysiu powiedział, co będzie robił, ja teraz Wam opowiem, co ja będę robił. Dla mnie alternatywnym sposobem na wędkowanie komercyjne zimą e, to jest po prostu standardowy zestaw do federa klasycznego. Wyobraźcie sobie, że przyjeżdżacie chociażby na zawody w takiej porze jak teraz, na przykład wczesna wiosna, czy właśnie późna jesień, albo nawet zima i metoda nie działa. Albo siedzi cały dzień, żeby złowić jedną rybę. Alternatywnym, y, alternatywną możliwością jest użycie po prostu zestawów klasycznych. No i dzisiaj chciałbym Wam parę słów na ten temat powiedzieć, jak ja wędkuję na zestawy klasyczne na komercji tym razem. Przede wszystkim przygotowałem sobie, jeżeli chodzi o zanęty, przygotowałem sobie zanęty na bazie mączek rybnych, bo uważam, że zanęty, które są, które będziemy używać tutaj na komercji, muszą być na bazie mączek rybnych, dlatego że te ryby są tutaj do tego przyzwyczajone. Tu na tym łowisku odgrywa się dużo zawodów. Tutaj przyjeżdża sporo wędkarzy właśnie z metodą, oni wszyscy używają mączek. Tu nawet leszcz i płotka już zna ten smak i ten zapach i należy tego użyć. Więc dzisiaj będę używał zestawów klasycznych, ale będę dodawał do nich zestawów, yy, zanęt, przepraszam, yy, właśnie na mączkach. Podstawową zanętą dla mnie na zimne miesiące to jest po prostu, tu mam go jeszcze w starej wersji, yy, Match Method Mix Dark, czyli podstawa podstaw komercyjnych, tylko że w wersji ciemnej, czyli tak zwany low feed, czyli zanęta, która nie przekarmia za szybko ryby.
To użyję jako bazę, natomiast do tego domieszam niewielką ilość F jeden, ale zielonej. Dlaczego zielonej? Dlatego, że uważam, że zielony to jest bardzo mocno komercyjny kolor, po pierwsze, a po drugie mm, chcę sobie dać szansę też na inne ryby e, oprócz karpi, dlatego dodaję słodyczy, e, ale zielonej, tak jak powiedziałem, dlatego, że jest to komercja i uważam, że te ryby fajnie tutaj reagują na ten kolor. To są zanęty, natomiast nie odpuszczę sobie małego dodatku dwumilimetrowego peletu, mimo że to będzie klasyk, to będzie trochę nowoczesny klasyk. Dlatego, że wszyscy tutaj wędkują przy użyciu dwumilimetrowego peletu. Ja mam tu dwójkę Sonu, której używam już bardzo długo i jestem z niej zadowolony, więc ją też użyję. Rozrobię ją standardowo, jak się rozrabia pelet, do tych dwudziestu sekund ją troszeczkę domoczę, natomiast dokleję ją znowu e, wash-outem, tym bait boosterem ze Sonu, dlatego że to jest fajny truskawkowy zapach i tutaj damy sobie szansę na, na, na większe ryby i na srebrne ryby, dlatego że to jest słodycz, a zimą słodycz tutaj będzie dobrze działać na te mniejsze ryby przy klasyku. Mam robaki, e, są jeszcze mrożone, one na pewno nam się rozmarzną, chociaż nie jest to żaden problem dla mnie dzisiaj, bo, bo powoli mi się tutaj odmarzają. E, To jest gruby robak standardowy. Mam pinkę, też zamarzniętą. Ona będzie głównie do zakładania na haczyk. Kukurydza, no bo dodatek jej zawsze będzie dobry, przy, szczególnie kiedy łowimy karpie. A tutaj mam moją tajną broń. Słuchajcie, to są moje hodowane własnoręcznie koleżanki. Być może dzisiaj e, będą mi bardzo potrzebne, bo, bo ryby tutaj często zimą reagują fajnie na, na y, tą dendrobenę kalifornijską. E, co dalej mogę Wam powiedzieć? Powiem Wam na pewno tak. Opowiem Wam o zestawach, bo zawsze nas o to prosicie, więc opowiem Wam e, o zestawach. Skoro jesteśmy przy mojej półce, zacznę od, e, od przyponów. Mam tu zestaw e, przyponów, natomiast dzisiaj będziemy używać głównie, słuchajcie, e, powiązane mam na hakach S F L B. Mm, to są bezzadziorowe haki, no bo wiadomo, jesteśmy na komercji, na której obowiązuje zakaz używania haków z zadziorami. Mam szesnastki, mam osiemnastki w różnych długościach i to mi powinno wystarczyć. Natomiast jeżeli chodzi o kije, dwie długości wędek dzisiaj mam. Do dalszego dystansu mam superę o długości trzy pięćdziesiąt metra.
E, uzbroiłem je w szczytówki, ją w szczytówkę półtora O Z, bo jakoś super drobniutkich rybek nie mam zamiaru tutaj łowić. Mam nadzieję, że się pojawią trochę większe, dlatego mamy półtora O Z-owe szczytówki. Zestaw jest zawiązany na żyłce sześć L B i do tego mam tutaj zawiązaną mm, strzałówkę osiem L B. Na obu zestawach mam strzałówkę. Zawsze używam na komercji strzałówek, mimo że czasami, że to są krótkie wędki i ich teoretycznie nie potrzebuję, dlatego że jeżeli trafiłaby mi się jakaś większa ryba, a tu często są jakieś zaczepy, korzenie i karpie często przy, o ten swój, tą swoją płetwę grzbietową, o ten kolec potrafią bardzo szybko przetrzeć cienkie żyłki, więc dlatego stosuję sobie strzałówki osiem L B. E, zobaczcie, tutaj jest zestaw, wygląda tak. Ja sobie tutaj przytrzymam. Do ży-, na żyłce mam zrobioną skrętkę. Ona ma z piętnaście centymetrów. Tak? Skręt, przed skrętką zamontowany jest taki line protector z Prestona, na którym zatrzymuje, e, mi się koszyk. Koszyk mam powieszony, e, tutaj, e, dalej od żyłki, dlatego że ten zestaw będzie lądował na jakieś pięćdziesiąt metrów i, e, uważam, że, a przynajmniej mam nadzieję, że będą lepiej widoczne brania na dalszej odległości. A z kolei skrętka zakończona jest Quick Change Swivelem. To jest taki konektor do szybkiej wymiany, e, przyponów. Jest to wersja mała, tutaj większa nie jest mi potrzebna. No a koszyk na dalszą odległość mam założony, e, dystansowy, e, z obciążeniem dolnym. On ma akurat tutaj dwadzieścia pięć gram. Myślę, że spokojnie nim sobie te pięćdziesiąt metrów sypnę. Teraz pokażę Wam drugi zestaw. Ten sobie odłożę. Drugi zestaw jest krótszy. To jest wędka, która ma trzy metry, czyli dziesiątka tak zwana. Ona jest zbudowana praktycznie identycznie, też ma półtora ozatową szczytówkę. Żyłka jest szóstka plus osiem L B strzałówki. No i tutaj zestaw, e, różni się tylko tym, słuchajcie, że mm, jest skrętka. Skrętka oczywiście znowu zakończona jest, e, tym konektorem do wymiany. Natomiast mamy tutaj już inny koszyk. Koszyk do łowienia na krótkich dystansach, nie taki, który ma za zadanie lecieć gdzieś daleko. I tutaj ten line, e, ten stop, e, stop protector, e, na niego wchodzi po prostu zwykły podwójny krętlik do koszyka. Tak? Tym się różni, no bo to nie są dalekie dystanse, to będzie ze trzydzieści metrów, dwadzieścia pięć, dwadzieścia. Ja tutaj nie potrzebuję wieszać tego koszyka daleko. Tak wyglądają zestawy. Chyba myślę, że z takich podstawowych rzeczy powiedziałem Wam wszystko, co jest najważniejsze. I przejdziemy zaraz sobie, e, do wędkowania. Wrócicie do naszych stanowisk, na pewno tam jeszcze dwa słowa będziemy chcieli Wam dzisiaj przekazać.
Pokażę Wam teraz, jak funkcjonuje Maggot Feeder. Pokażę Wam, jak jest zbudowany zestaw, jak go używam. Na koszyku założyłem, do koszyka założyłem przypon e, dziesiątkę z haczykiem osiemnastką. Bardzo mały, ze względu na to, że no jest chłodno, więc uważam, że ryba no, po, powinna mieć mniejszy haczyk, żeby dobrze się zapiąć. Jak widzicie, na zestawie mam e, duży koszyczek e, Prestona do robaków, Maggot Feeder. Ciężarek e, w tym koszyku jest umieszczony, umiejscowiony na dole, więc jak on wpada do wody, no to centralnie ustawia się tak i przez otwory, które są w koło, wychodzą robaki. No, a przypon leży z boku, który z miłą chęcią ryba pobiera. Teraz pokażę Wam, jak dokładamy robaków. Oczywiście żywych. No, do pełna. I przekręcamy górę. Trzeba uważać, żeby się trochę nie przycięły. No i jak koszyk wpadnie, no to robaki będą wychodziły przez otwór. Dobrze. No to lecimy z zestawem do wody. Tutaj akurat teraz będę korzystał z wędki dwunastostopowej i tu sobie zaklipowałem dystans pięćdziesiąt metrów. Natomiast na krótszej wędce mam dystans trzydzieści metrów i z tych dystansów będę próbował łowić ryby. Dobra, i lecimy. Żyłkę topimy i czekamy na pierwsze skazanie.
Mm, niestety, nie jest tak łatwo. Trzeba mieć tu sporo cierpliwości. W ogóle zimą trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości do wędkowania. Spróbujemy teraz coś tutaj zmienić. Dołożymy jeszcze jedną pinkę z dwóch, czyli zrobimy trzy, tylko ta niech będzie biała. I damy trochę więcej robaków do koszyczka. Już płocie dzisiaj tak słabo biorą. To jest naprawdę słabiutki dzień. Przecież tutaj jest tyle płotek, że głowa mała. W normalny dzień, kiedy normalnie ryby żerują, te płocie, to jakby człowiek się nastawił tylko na nie, to może złowić jedną za drugą tak naprawdę. I to nie te mniejsze, tylko jeszcze większe. Natomiast dzisiaj jest tak jak jest. W końcu mamy grudzień i tę zaawansowaną pierwszą część, <laughs> więc można równie dobrze zejść o kiju z nad wody. No, coś tam jest, jakieś maleństwo. Słuchajcie, jakie brania, po prostu szturchnięcia szczytówki. Szturchnięcia i to takie delikatne. Wystarczyło dołożyć jedną pinkę i zamiast dwóch podać im trzy. Niesamowite. Pierwsze ryby, pierwsze kilka tych płoci brało na dwie pinki. Potem pół godziny przerwy. Teraz dopiero przy trzech pinkach i większej ilości robaków w koszyku. E, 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 mała, chodź tu. Piękna czerwononka. No, uciekaj.
No, zobaczcie, jakie mamy dzisiaj warunki. Marcin zaczął łowić płotki, a ja złowiłem kawał lodu. Mówi, przerzuć się troszkę w bok, spróbujesz łowić ze mną płocie. Mówię, okej. No i się okazało, że taflę lodu złowiłem. Na szczęście udało się wyciągnąć koszyk.
I gdzieś tam przy tych trzcinach zamarza. No jak widzicie, koszyk, Maggot Feeder, długi przypon. Już nawet kombinuję małą rosówkę założyć, żeby cokolwiek złowić. Ale no niestety, jak na razie jedno mocne branie. Tafla lodu, którą jak widać tutaj odpływa właśnie, o, jakby Marcin mógł pokazać, odpłynęła od y, trzcin i ją właśnie zahaczyłem. Zobaczymy, może w tym miejscu uda się coś y, złowić jeszcze. Jako... Chodzi mi o rybę, nie o lód. Ale no zobaczymy. Na razie tylko Marcin gdzieś tam e, z klasycznym łowieniem dobrał się do płoci. Niestety jedno większe branie, które miałem, niestety bardzo szybko spięte i ryba nie została wyholowana. I na razie cisza. Więc no w moim wykonaniu Maggot Feeder dzisiaj nie za bardzo działa. Myślałem, że chociaż jakieś pojedyncze karpiki uda się coś złowić, ale niestety. Marcin dobrał się do mini płoci i chociaż coś łowi. No ja kombinuję dalej, może się uda coś więcej wykombinować.
Zobaczcie. pięćdziesięciocentymetrowy przypon dzisiaj tylko jest sens wędkować przy takim e, przyponiku, no i przy malutkim haku takim, to jest osiemnastka bodajże, e, bezzadziorowa, no bo tylko na takie wolno tutaj wędkować. No i patrzcie, dwie pinki, a przepraszam, ostatnie brania to były na trzy i jedną bialutką dodaję. Tak wygląda ją trzy pineczki na haku. No i daję trochę pinek na zanętę, trochę robactwa, grubego robaka. No i co, zamykam to w koszyku. No i tak wygląda zestaw. Zestaw do łowienia płoci z komercji. <laughs> Natomiast mam też tutaj pelet, mam tutaj kukurydzę. Ja to wszystko stosowałem wcześniej, bo miałem nadzieję, że uda mi się złowić jakieś karpie. Natomiast no niestety dzisiaj są tylko płocie. No i zarzucam sobie na trzydziesty metr dosłownie w lewą stronę pod krzaki. To jest jedyne miejsce, w którym dzisiaj można coś złowić, bo niestety wszystkie większe ryby poszły Gdzieś na głębszą wodę. Oczywiście próbowaliśmy tam wędkować, ale nie wiem, gdzie się zgrupowały i nie jesteśmy w stanie ich e, dzisiaj niestety tutaj w tym rejonie znaleźć. Być może siedzą gdzieś tam te karpiszony niedaleko pomostu, a może mm, tam często lubią sobie siedzieć z tamtej strony wyspy. Nie mam pomysłu. Natomiast, żeby nie siedzieć bezczynnie i wykorzystać jakoś to wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy, no to ja wędkuję płocie. Krzysztof próbuje się do nich dobrać, bo on ma trochę trudniejsze zadanie, bo siedzi dalej. E, no natomiast ja stosuję taki zestaw, jak widzieliście, i te maleństwa łowię. Nie wiem, ile już ich złapałem przez ten cały czas, tam kilkanaście, no bo jak w pewnym momencie zaczęły brać, to, to było ich kilka pod rząd, potem znowu kilka, potem przerwa, potem trzy pinki i znowu zaczęły brać. Zobaczymy, jak to się skończy dzisiejszy dzień i kiedy nas stąd pogoda wygoni, bo już troszeczkę pokropiło. Teraz jest bardzo ciemno. Naprawdę robi się już mało przyjemnie i trzeba będzie niedługo pewnie zawijać manele, ale jeszcze trochę powędkujemy. Miałem nadzieję, że uda mi się tam pod tą wyspą dobrać do Jazi. I znaczy mi, no nam, bo Krzychu też na ten pomysł, o! Na ten pomysł wpadł. Nie wiem, czy coś siedzi. Chyba nie. Ale branie było bardzo ładne. Krzychu też na ten pomysł wpadł. Natomiast Jazie dzisiaj też nie chcą z nami współpracować. Obżarły mi dwa, robat, dwa robaki. <laughs> Jedna pinka została. Jedna czerwona. Dołożymy im tutaj białą i żółtą jakąś. Zapakujemy trochę robaczków. Zauważyłem, że są łasy na te robaki. No i zarzucamy. Chyba trochę za słabo ubiłem ten koszyk, ale nic się nie stało.
Jak tam, Marcinu? Powoli kończymy wędkowanie na dzisiaj.
No, można powiedzieć, że wędkowanie. <laughs> Nie, to, to ja bym powiedział bardziej, że nierówną walkę chyba.
No, wędkowanie. No, skopałeś tyłek mi dzisiaj niesamowicie.
No ewidentnie dzisiaj tylko i wyłącznie klasyki. Twoje płocie dały jakieś wyniki.
Czy wiesz, to tu nie ma co ukrywać, bo przynajmniej ja tak do tego podchodzę, że człowiek, który przyjeżdża na komercję zimą, to jednak mimo wszystko chciałby złowić trochę większe ryby, nie? Karpie, leszcze, bo są tutaj piękne, karasie, lina to może niekoniecznie, ale jazie często się tu trafiały, nawet do tej porze roku.
No zgadza się.
No i ja byłem przygotowany, że jak my przyjedziemy z takimi dziwnymi zestawami, innymi niż zawsze wszyscy przyjeżdżają, czyli metodą, to uda nam się coś fajnego jednak złowić, tak?
No niestety. Nie udało się. Ty.
Nie wiem gdzie, nie jak ty myślisz, to gdzie, co, co, gdzie te ryby, bo one tutaj są, tak? Tylko kwestia, co się stało przy tej pogodzie, gdzie one gdzieś musiały wędrować, gdzieś musiały w jakiejś dziurze się zaszyć. Jedynym rozwiązaniem było dla mnie przynajmniej, bo miałem taką możliwość, bo miałem niedaleko tutaj tą wyspę i krzaki, łowić małe ryby, tak?
Tak. No w moim przypadku od, w sumie od bliskiego dystansu po siedemdziesiąty nawet piąty metr i tylko jedno dotknięcie na pięćdziesiątym metrze.
Mhm.
No to ciężko, ciężko cokolwiek wywnioskować.
Mhm.
I krótki przypon, i długi przypon, i robaki, i rosówka, i kukurydza na haku.
Rosówę też sprawdzałeś?
Tak, i niestety nic. Ale co powiedzieć, no kolega za mną, który siedział, podhaczył tylko jedną rybę, podhaczył, bo łowił na dwie wędki na metodę i bez żadnego brania.
Mhm.
Tutaj, no, u mnie cisza.
Ja no tak, on podhaczył rano, jak coś tam gruntował sobie łowisko.
Tak, tak, przy gruntowaniu. A no to jak podhaczył, no to ta, ta ryba gdzieś tam była, stała w którymś miejscu, ale ee, gdzieś...
No. No ale później jej nie namierzył, bo nic nie złowił, nie?
No zgadza się.
Nie wiem, wyniosła się gdzieś ta ryba na pewno w jakiejś, jak ja to mówię zawsze, zimowej dziurze. Łowisko idzie spać, przynajmniej takie mam teraz wrażenie. Chociaż czasami potrafiliśmy tu przyjechać w grudniu i to jeszcze jak był śnieg, albo zaraz przed Wigilią, pamiętam, i te karpie chciały z nami współpracować. Wyciągaliśmy je takie y, aż w takim pomarańczowym zimowym kolorze, natomiast dzisiaj w ogóle mają wszystko w nosie. No tak też bywa, trzeba było łowić płocie, nawaliłem tych płoci, aż w końcu nie chciało mi się już tego nagrywać wszystkiego, ale kilkanaście na początku, no, no może naście, dziesiąt, nie wiem, sporo tych płoci było. Natomiast u ciebie nie było już tak kolorowo.
Nie, no kurde, nic nie złowiłem.
No.
Na, nawet jak mówiłeś, a podrzuć gdzieś bliżej, no to tak podrzuciłem, że trafiłem w taflę lodu i sobie pociągnąłem trochę lodu, kurde, na wodzie.
Myślę, że myślę...
Mówię, no super.
Jeden koszyk gdzie? Poszedł kurde w wyspę i kit z nim.
No tam jest takie drzewo i to, to drzewo już jest na święta kurzykami do Maggot Feedera od ścigacza uzbrojone, także już świątecznie jest na wyspie.
Tak, tak, tak.
Jak ktoś latem tutaj będzie pływał, to może sobie przyjść i pozrywać. No i bażantów też już chyba z, z piętnaście <laughs> leciało z wyspy, <laughs> także się wystraszył.
Tak. Nie, dzisiaj w moim wykonaniu to totalnie zero efektów, no.
Nie wiem, czy coś siedzi, czy nie, ale te płotki non stop, non stop.
To nic, Marcin.
Nie, nie ma. Branie było, ale ryba gdzieś tam została na dnie łowiska.
To kończymy na dzisiaj, zbieramy się do domu, robi się późno.
No zdecydowanie. Mamy zaraz już piętnastą godzinę. I to niepostrzeżenie lada chwila zrobi nam się tutaj ciemno i nie zdążymy się spakować.
Tak.
Myślę, że odkujemy się tutaj na wiosnę, bo, bo ja liczę tutaj na fajne jaziki, nie? Bo na klasyku twierdzę, że można połowić tutaj piękne jazie. Ale to myślę, że wiosną. Na dzisiaj były płocie z komercji.
Zgadza się. Dzięki, na razie, hej.
Trzymajcie się. Na razie.